Dzień dobry, cześć.
Szczęść Boże, moi drodzy. Mam na imię Michał, a to jest przede mną, ze mną moja śliczna żona Karolina. Dzisiaj chcę się podzielić kolejnym tematem. I zanim to zrobimy, to może nas coś jeszcze powie.
Aha. <laughs> Że jeśli spodoba Wam się to, co tutaj robimy, to subskrybujcie nasz kanał, dajcie nam łapkę do góry, żebyśmy wiedzieli, że ma to sens.
Więc zaczynamy.
A o czym dzisiaj?
Dzisiaj powiemy trochę o, o siłach demonicznych, które uzdrawiają i o tym, żeby tego, żeby w to nie wchodzić.
Jak odróżnić y, dobre miejsce na uzdrowienie od złego miejsca na uzdrowienie?
Więc zaczynamy.
Y, zacznijmy od fragmentu z drugiego listu do Tesaloniczan. A przyjście niegodziwca będzie jak działanie szatana w całej mocy wśród znaków i fałszywych cudów. Zwiedzie on wszelką nieuczciwością tych, którzy są na drodze do zagłady, ponieważ nie umiłowali prawdy prowadzącej do zbawienia. Dlatego Bóg pozwoli, aby zostali oni oszukani i uwierzyli kłamstwu. I tak będą osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, lecz woleli postępować nieuczciwie.
Moi drodzy, jeśli do kogoś idziemy i ktoś używa jakichś sił kosmosu, jakiejś energii, czy czegoś takiego, to miejmy świadomość tego, że to nie stoi za tym Pan Bóg. Albo jeśli ktoś mówi, że ma moc uzdrawiania, że uzdrawia, to też miejmy świadomość tego, że nie stoi za tym Pan Bóg. Dzisiaj jest wiele takich, medyc- takich medycyn okultystyczno-demonicznych praktykowanych, nie wiem, jakieś czerpanie mocy z kryształów, jakieś mocy uzdrowienia z kryształów, z, z, czy też jakieś wahadełka, które są, które prowadzą do wykrycia choroby w naszym organizmie. Też joga, która niby ma służyć do uzdrowienia, otwiera na siły kosmosu, zasadzie na siły demoniczne, gdzie się uaktywnia kundalini, otwiera się czakramy. Takie miejsce energetyczne, chociaż nikt nie, do końca nie stwierdził, że one, tak, że one w ogóle występują, to jednak, jednak te siły demoniczne przez to wchodzą. Też niektórzy są, jest, są takie jeszcze to, że możemy czerpać uzdrowienie z drzew w wielu innych, innych, innych miejsc. Czy iście do bioterapeuty, metody Reiki. Też mi tutaj się kojarzy, że ostatnio mieliśmy taką małą spięcie z moją żoną, rozmawialiśmy o, o osteopatii, ale ogólnie o założycielu, który, który zajmował się spiryt, trochę spirytyzmem.
Osteopatii.
Też jak, jak ktoś na przykład z tęczówki, to jest radiologia, jak ktoś patrzy po prostu z radiologia, jak się ktoś z tęczówki po prostu coś bada, że może zdiagnozować naszą chorobę.
Irydologia.
E, jeszcze, czy też homeopatia. Tylko żeby nie mylić homeopatii ze, ze ziołami, bo jeśli zioły mają swoje składnik, skład, no to naturalnie, że one leczą, a homeopatia w kontekście takim, że ktoś tam budzi jakąś potencję, że jak wiele razy wytrzącha jakąś fiolkę, to że to spowoduje, że to będzie mnie leczyło i będzie mnie uzdrawiało. To wiadomo, że to jest, że, że to jest po prostu rodzaj, po prostu, po prostu rodzaj magiczny.
Też nie, tak.
Czy moja żona się też mi...
Nie każdy lek homeopatyczny jest złym lekiem, bo też trzeba wiedzieć, że w Polsce leki są tak rejestrowane, że jeśli dawka terapeutyczna nie jest przekroczona w danym leku, to jest on rejestrowany jako lek homeopatyczny i to wcale nie znaczy, że każdy lek, który ma napis homeopatyczny, jest związany z jakimiś niebezpiecznymi praktykami.
Znaczy jest to, jest to, jest to nazwa, która jest użyta, ale, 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 ale to sama homeopatia,
Ale nie jest to taką homeopatią rozumianą.
która w osobach plastycznych, w osobach plastycznych homeopatia wywodzi się z Indii i oparta jest na, po prostu jest oparta na takich praktykach po prostu magicznych, a to, że ktoś po prostu sobie zawłaszczył tą nazwę i nadaje lekarstwu jakiemuś tam coś.
Bierze się to stąd, że homeopatia y, powstała tak, że to jest, było leczenie się tym, czym się człowiek struł, czyli jak mm, miał przeciwdziałać jakiejś trującej substancji, no to rozpuszczano tą substancję, bardzo niewielką ilość tej substancji w bardzo dużej ilości płynu. Y, I stąd jest ta nazwa, że jeśli jest mało substancji w danym leku, to mm, jest to lek homeopatyczny.
Mi się to kojarzy z taką sytuacją Ojca Jamesa Maniakala, którego bardzo kocham, jest kapłana, który jest jak ojciec postygmatykiem, który poszedł do takiej kliniki homeopatycznej, <laughs> zaprosił go lekarz katolik i on go pobłogosławił. Potem ten lekarz przychodzi do, do ojca i mówi: ojcze, nic tu nie działa. Więc w kontekście też takim, że jeśli nie wiemy świadomości, czy to lekarstwo jest coś magicznego w nim, czy rzeczywiście jest tylko po prostu coś rozcieńczonego, żebyśmy się tego truli, to lepiej się po prostu to pobłogosławić i prosić, by Pan Bóg się tym zajął. A też mi się kojarzy taka sytuacja, że jakiejś osoby, która, takiej dziewczyny, słuchałem kiedyś świadectwo, która matka zabrała do bioterapeuty i ona nie chciała, żeby, żeby ją mama tam zabrała. Ale miała szkaplerz i, te, i ta osoba, która, <laughs> która chciała ją tam niby uzdrawiać, mówi: nic nie jestem ci w stanie zrobić, dopóki nie zdejmiesz tego szkaplerza. Więc warto mieć na sobie cudowny medalik, szkaplerz i oddawać się Marii, żeby nas chroniła właśnie pod wpływem księcia ciemności i jego przebiegłymi praktykami. To tak, tak na, na ogólnie.
Właśnie, bo też jest napisane, że będziecie stąpać po wężach, że będziecie pić truciznę i nic wam się nie stanie. Jeśli wierzymy mocno w Jezusa, czynimy znak krzyża, to byli tacy święci w historii, którzy rzeczywiście pili trucizny podanej przez kogoś i nie umierali, bo po prostu byli bardzo mocno zanurzeni w Panu Bogu.
Kojarzy mi się ostatnio też jeden z rekolekcji, czy John Boszobora, który tutaj przyjeżdżał i który prowadzi tutaj rekolekcje.
I, przez, i, i w których Pan Bóg uzdrawiał ludzi, no też jego ciotka, jak był mały, chciała go otruć, przyniosła, on zrobił znak krzyża i to naczynie po prostu pękło. I się rozlało. Więc to tak, czyli Pan Bóg nas bezpośrednio chroni. Też trzeba po prostu też jeszcze uważać, oprócz tego, że się uważać na jogę, to też i na sztuki walki. Czyli po prostu coś, co pochodzi z Dalekiego Wschodu. Nie, nie chodzi mi o technikę walki, gdzie ktoś się uczy jakiejś techniki, to jest po prostu... Yy, ale, ale chodzi mi tutaj po prostu o... Jeśli ktoś po prostu z sztuki walki, gdzie jest filozofia, gdzie jest medytacja dalekowschodnia, która może powodować to, że człowiek po prostu zaczyna się kłaniać bóstwom z, tamt, z tamtych rejonów. No i też warto uwaga na, ten, na akupunkturę czy na inne rzeczy, które wywodzą się z medycy, medycyny chińskiej.
Tak, bo akupunktura to nie jest tylko lecznicze, um, tak, um, jak to powiedzieć?
Znaczy po prostu przede wszystkim ta medycyna chińska też określa tak zwane pole energetyczne w organizmie i, i, i to, żeby mieć świadomość, jest, jest taka nauka, w, w której nie jest do końca potwierdzona naukowo, tylko bardziej bazuje na takich właśnie wątkach okultystycznych. I na przykład osoby, które szły do egzorcysty, które miały na przykład wbijane te igły, to w trakcie egzorcyzmów potrafiły w te miejsca, które były w te wbijane te igły, po prostu piec i boleć te osoby.
Tak, bo chodzi o to, że one są wbijane w konkretne punkty energetyczne, a nie po prostu wbijane w skórę, w jakiś konkretny mięsień, tak?
Ale, ale tych, ale tych, ale, ale trzeba mieć świadomość, że, że tych punktów energetycznych nikt do, nigdy do końca nie potwierdził, że one w jakikolwiek sposób istnieją. To trzeba mieć tylko, że no to tak, tak najogólniej.
No ale sam byłeś osobą, która miała pootwierane wszystkie czakramy, tak?
Czakramy, no tak, ale to...
Czyli punkty energetyczne, więc jakoś to działa, być może działa to tak, że jeśli ktoś w to wierzy, tak, to to działa.
Ja, trzeba, ja, ja odpowiem, jak to działa. To tak działa, że, że demon potrafi uzdrowić, na przykład jak ktoś przychodzi do mnie do terapeuty, to w jednym momencie dana osoba zostaje uzdrowiona, a potem po jakimś czasie znów wraca do tego mojego terapeuty, bo ta choroba wraca. I to uzdrowienie jest chwilowe, jest czasowe, nie, ono nie jest coś. Jeśli ono jest dane przez Pana Boga, to ono jest stałe i, na, i, na, i praktycznie na zawsze.
Tak.
To, to...
Chyba że ktoś nie ufa w swoje uzdrowienie. To też tak może być, że to choroba wróci, bo według wa- wiary waszej niech wam się stanie.
Albo ktoś, albo... Albo, albo gdy, gdy ktoś po prostu wchodzi z powrotem w dany grzech. Jeśli,
Jeśli, y, jeśli, dany, jeśli dana, dany stan chorobowy został spowodowany przez wchodzenie, tak, w dany grzech, który ściąga na człowieka przekleństwo, tak.
grzech. Przez jakiś przez...
Aczkolwiek to też jest szerszy temat, który należałoby tutaj skomentować, żeby tutaj nikt nie pomyślał, że właśnie, że Pan Bóg nas tutaj jakoś przeklina i sprowadza nas klątwy.
To człowiek sam siebie przeklina, no to tak, żeby...
Tak, jeśli odchodzi od Pana Boga.
O Boga. Teraz przeczytam kolejny fragment.
Tak, z Ewangelii według świętego Mateusza. Prawdziwi uczniowie. Nie każdy, kto mówi do mnie Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz tylko ten, kto pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W owym dniu wielu powie mi, Panie, Panie. Czyż nie prorokowaliśmy w imię Twoje, w Twoje imię wyrzucaliśmy demony i w Twoje imię dokonaliśmy wielu niezwykłych czynów? A wtedy im powiem, nigdy was nie znałem, odejdźcie ode mnie wy, którzy postępujecie niegodziwie.
Wczoraj byłem na ewangelizacji, spotykałem taką, modliłem się z moim dobrym kumplem z, ze wspólnoty Przymierza Miłosierdzia za jednego bezdomnego Pawła. No i potem podeszła do nas taka dziewczyna, Ula, i mówi, uzdrowiliście go, dokonało się? A ja mówię, że ja nikogo nie uzdrawiam, tylko Pan Bóg uzdrawia. I mówię do niej, że demon może uzdrowić przez człowieka, a Pan Bóg jest bezpośrednio, jak chce uzdrowić, to uzdrowi, jak nie chce, to nie uzdrowi. No i, i to jest taki po prostu, Bóg jest wolny i działa jak chce, kiedy chce i my się po prostu modliliśmy o błogosławieństwo do tego człowieka, czyli żeby Pan Bóg go po prostu dotykał, tak jak on, Pan Bóg chce.
Powiedzieli, że demon może uzdrowić przez człowieka. No, Pan Bóg też uzdrawia przez człowieka, bo posługuje się nim jako narzędziem, ale chodzi też o postawę tego człowieka, że jeśli y, modliłam się nad kimś i ktoś doznał uzdrowienia, to ja muszę wiedzieć, że to nie moją mocą, tylko mocą Pana Boga i ja wtedy chwalę Pana Boga, Boże, dziękuję Ci, że uzdrowiłeś tę osobę, a nie mówię, y, no uzdrowiłam go, tak? Bo to wtedy pycha.
Jest rodzaj pychy, jest rodzaj pychy i też, i, i też aspekt tego, że ja nie mam żadnej mocy, żeby kogokolwiek uzdrowić. <laughs> Demon ma, więc pamiętam taką sytuację, kiedyś jedna znajoma do mnie się odezwała, że jej chłopak uzdrawia ludzi. A ja się, znaczy ja się go pytam, czyją mocą? Czy on uzdrawia, czy ktoś? A on mówi, że on uzdrawia. No, czy, nie, czy Bóg uzdrawia, czy on? On mówi, że on uzdrawia. Mówię, to więc, że to nie on uzdrawia, tylko uzdrawia przez niego demon. Więc, więc ta
Tam jeszcze była kwestia, że, że ten chłopak z dziewczyną żyli w związku cudzołożnym, więc wiadomo, że jeśli ktoś żyje w grzechu ciężkim, to Duch Boży przez niego nie może działać.
no to cudowne. Bo działa w nim demon, jest, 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 jest na ziemi, jest w ziemi szatana i szatan w nim siedzi. Bo, bo, bo gdy popełniamy grzech śmiertelny, to tracimy łaskę uświęcającą, tracimy Ducha Świętego.
Hmm. Myślę, że to jest dobry moment na drugi fragment z Ewangelii Mateusza. Owoce zależą od drzewa. Strzeżcie się fałszywych proroków. Przychodzą do was w owczej skórze, ale wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Rozpoznacie ich po owocach, bo czy zbiera się winogrona z cierniowych krzaków albo figi z ostu? Każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydawać złych owoców, ani złe drzewo wydawać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrych owoców, jest wycinane i wrzucane w ogień. Tak więc rozpoznacie ich po owocach.
Myślę, że warto po prostu rozeznać. Jeśli ktoś na nas wchodzi, jeśli idziemy do jakiejś osoby, żeby się za nami pomodliła, to warto po prostu to rozeznać, że dana osoba żyje w łasce uświęcającej, czy jest w Królestwie Bożym. Czy też żyje po prostu w Królestwie szatana.
Dlatego,
Kuszące jest może pójście do jakiegoś tam znachora, tak, bioenergoterapeuty, hmm. zwłaszcza jeśli jesteśmy bardzo sfrustrowani naszą chorobą yy, i korzystamy z medycyny konwencjonalnej i to nie daje skutku, to mogło być takie myśli, żeby pójść gdzieś tam w jakieś alternatywne sposoby.
ale, ale też nawet jest, jest lider jakiejś wspólnoty czy cokolwiek, to też warto po prostu rozeznać, że w jaki sposób on żyje, bo to, że on jest w kościele katolickim, to nie oznacza, że wręcz on żyje w Królestwie Bożym, że żyje zgodnie z Bożymi przykazaniami i pełni wolę Bożą. To, to też trzeba to po prostu to rozeznawać, bo, bo czasami jest tak, że ktoś po prostu... Karola teraz czyta książkę, której poleciłem, którą zakupiłem dla mojej żony, żeby przeczytała. To akurat James pokazuje przykłady, że na przykład się bardzo złe rzeczy działy, gdy dany kapłan czy dany, czy dana, dany lider żył w grzechu ciężkim. <laughs> Więc warto wiedzieć, że jeśli żyje w grzechu ciężkim, to nie działa w nim Pan Bóg, tylko działa w nim zły. To trzeba to po prostu dobrze to rozeznawać, że, że tak jest. Nawet w ogóle też może osoba utracić wiarę. Karola ma taką koleżankę, którą poznała w kręgach katolickich, która zainteresowała się medycyną chińską, na przykład utraciła wiarę. Karol niech trochę opowie tej osobie.
No to myślę, że to nie będę tutaj się rozwijać, ale w każdym razie u tej osoby tak przebiegło to bardzo mm, małymi kroczkami. Najpierw były głodówki oczyszczające tak dla, dla zdrowia, potem się pojawiło duże zainteresowanie ziołami, potem wejście w medycynę chińską i potem w taoizm i temu towarzyszyła równolegle stopniowa utrata wiary. Więc y, trzeba bardzo uważać, bo tutaj zły nie śpi i chce każdego z nas potępić, taka jest prawda.
No i,
Y, I na każdego znaleźć jakiegoś haka, tak. Pamiętajcie, że, że, że szatan też y, może wykorzystywać nawet nasze talenty, tak, żeby nas pognębić, czyli na przykład właśnie y, przez pychę.
i chcę wam jeszcze przez ostatni fragment powiedzieć wam, jak szatan do nas wchodzi i jak do nas wraca.
Tak.
To moja małżonka otworzy ten fragment.
To mój małżonek może mi pomoże go znaleźć, bo ja się już zagubiłam. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Powrót do grzechu. Kiedy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po pustyni i szuka tam odpoczynku, ale go nie znajduje. Wtedy mówi: powrócę do swego domu, z którego wyszedłem. Po powrocie okazuje się, że jest on wolny, posprzątany i przyozdobiony. Wtedy idzie i zabiera ze sobą siedem innych duchów, gorszych od siebie. Wchodzą tam i mieszkają. I to, co się dzieje później z tym człowiekiem, jest gorsze od tego, co było wcześniej. Tak też będzie z tym przewrotnym pokoleniem.
Powiem wam jedną rzecz, jak przez to, że sam jestem człowiekiem, który wchodził właśnie w takie praktyki okultystyczno-demoniczne i sam siebie w zasadzie demony przeze mnie mnie uzdrawiały, to potem, kiedy do, zacząłem z tego wychodzić przez, egzort, przez posługę kapłana egzorcysty i modlitwy innych za siebie, to te siły atakowały moje ciało, no i wykręcały, a ja też przez to, że nie potrafiłem znieść bólu i było bardzo dużo mi cierpienia, to w jakimś, też w jakimś stopniu wracałem do tych Praktyk. I to jest bardzo trudne, bo demony okultystyczne są bardzo trudne do pozbycia się ich. Jeśli człowiek je wpuści właśnie przez jakieś te praktyki, pójdzie do jakiegoś znachora, do jakiegoś, jakiegoś uzdrawiacza, jakiegoś szarlatana, no to potem będzie miał to, że na przykład ktoś idzie do terapeuty, w tym miejscu jest uzdrowiony, a za miesiąc czy półtora musi iść z powrotem, bo choroba się przeniosła w inne miejsce.
Tak, Michał stosował na przykład reiki, tak, z sukcesami. Co jeszcze stosowałeś?
Więc to też, też rośliny halucynogenne, z których czerpałem moc, czerpałem moc z roślin, z drzew, z, z różnego rodzaju też kryształów, różnych, różnych, różnych rzeczy, znaczy moc. W zasadzie to były no, te siły, które, na które się otwierałem, z którymi współpracowałem i też przy taki demon przewodnik, to mi, on się tak nazywał, że, że to jest demonem przewodnikiem, czy mniej więcej o sobie mówił, to pokazywał mi, w jaki sposób mam czerpać moc z różnych rzeczy. Wiadomo, że to była moc pochodząca od niego, czy od innych demonów, które w ten sposób chciały mnie posiąść na siebie i doprowadzić mnie do potępienia. To, że moja mama i kilka moich bliskich osób się za mnie modliło, sprawia, sprawia, że dzisiaj mogę o tym opowiedzieć i, i was przestrzec, żebyście tego nie robili.
To, o czym opowiada Michał, to nie jest choroba psychiczna, to jest stan opętania, którego Michał doświadczał.
Więc wam życzę tego, żebyście nie chodzili do znachorów, do wróży, do różnych osób i nie czerpali z uzdrowienia czegoś, co nie jest medyczne, co nie jest racjonalne i nieudowodnione naukowo, tylko oparte na, nie, na, na jakimś wróżeniu z czegoś, czy przypisywaniu jakiejś mocy czemuś, bo żadna moc, a żadna energia was nie uzdrowi. Jeśli jest jakaś moc i energia, to ona nie pochodzi od Boga, tylko pochodzi po prostu od złego, który się podszywa pod tę energię i pod tę moc.
Tak, i zły to nie jest jakiś sobie wolno pływający duch, to jest osoba, która myśli, jest dużo inteligentniejsza od człowieka i y, bardzo chce go doprowadzić do piekła.
Dlatego, dlatego, dlatego na przykład niektórzy medium potrafią na przykład wyginać łóżeczkę. Patrzą na łóżkę metalową i ona się wygina, ale on nie wygina się dlatego, że on tak myśli, że mu się wygina i że jakąś tam energię wysłał, tylko dlatego, że demon przy nim ją wygina. I dopiero w trakcie egzorcyzmów, modlitwy uwolnienia danej osoby, ta osoba po prostu sobie uświadamia, w co weszła i co przez tę osobę działało i co przy niej działało. Dlatego wzywajcie Jezusa i chrońcie się pod płaszczem Maryi przez różaniec i przyjmujcie Eucharystię i spowiadajcie się, zobaczycie, że nastąpi u was uzdrowienie. U mnie tak było, że Eucharystia, przyjmowanie Jezusa ciała i spowiedź spowodował, że dzisiaj jestem zdrowych, na zdrowych zmysłach i mam zdrowe ciało i ducha.
No i chyba też dużo pokuty, pokuty postów,
Pokuty umartwienia, tak. To sprawiło, że, że dzisiaj mam wspaniałą żonę i wspaniałego syna i dobre życie.
ale to było wiele lat wychodzenia z tego, prawda? Także lepiej nie wchodźcie przez te drzwi, bo ciężko z tego wyjść i Michał jest takim chodzącym cudem, któremu się Nie powiem, że jemu się udało, ale którego Pan Bóg go wyprowadził, bo pewnie jest wiele osób takich jak Michał, które niestety się potępiły z tego powodu.
Panu Bogu się udało. Panu Bogu się udało. Ja to po prostu chciałem, żeby, mi się, żeby, żeby Pan Bóg mi pomógł. I też wielu takich osób, które dzisiaj mają problemy psychiczne, fizyczne.
Są w szpitalach psychiatrycznych.
Powiem, tak, powiem już ostatnim, ostatnim świadectwem. Spotkałem kiedyś taką dziewczynę, chodziłem taką terapię psychologiczną i ta dziewczyna podpisała pakt z szatanem i się zajmowała i całe ciało jej chorowało. Ja jej na tym spotkaniu, ona też tam była właśnie u jakiegoś tam lekarza. Po tej rozmowie z nią i uświadomiłem, że to pochodzi od złego te choroby to i te cierpienie, które ma duchowe, ona się nawróciła i dzisiaj też ma się dużo lepiej.
Że to jest duchowe.
Więc Pan Bóg działa i zaufajmy Jezusowi i Maryi. Zostańcie z Bogiem.